To gdzie jedziemy?
Cześć, witajcie w kolejnym dniu prosto z wanny, no?
Nietypowe przywitanie. Witamy się prosto z wanny, ale nie byle jakiej, bo jesteśmy w opuszczonym miasteczku w Nevadzie i jest tutaj naprawdę strasznie.
Strasznie upiornie bym powiedziała nawet i mega gorąco.
Jest to takie opuszczone miasteczko, gdzie znajdują się i samochody, i domy, narzędzia, wszystko po prostu tak jak było, tak zostało jakby.
I samoloty. Tak, jakby przeszedł jakiś huragan tak naprawdę.
Jakby miało to ze sto lat.
Właśnie.
Także zapraszam Was do kolejnego dnia z nami.
Nelson, opuszczone miasteczko. Chyba znalazłyśmy idealny samochód na nasze road tripy.
O, zobaczmy, czy w lodówce ktoś coś dla nas zostawił. O, nawet światła nie ma.
Teraz czas do szkoły.
Tylko dlaczego nie jest żółty?
A nie wiem.
No ale dobra, jedziemy.
Wsiądziesz do środka?
Mhm.
I zamkniesz drzwi?
O nie.
Chodźcie dalej. Zapraszam Was do mojego Chevroletu.
To gdzie jedziemy?
Zabieramy Was do Vegas!
No i słuchajcie, dotarłyśmy do Caesars Palace. Niestety nie obyło się bez niespodzianek, ponieważ okazało się, że naszej rezerwacji nie ma. I trzeba było wykupić nową.
Booking nawalił.
Booking zabrał pieniądze, także no wesoło. No ale przygody muszą być i, i nam się zawsze przytrafiają. No najgorsze jest to, że mieliśmy wykupiony pokój z Strip View, czyli na ulicę Strip. A niestety już takiego pokoju nie było i mamy pokój z takim nie za ciekawym widokiem.
Ogólnie wam powiem, że hotel jest przeogromny jak dla mnie, mega, mega ogromny i żeby dojść do pokoju, to jakieś dwadzieścia minut chyba zajmie nam.
No i póki co, póki co nam się za bardzo nie podoba. No pokój faktycznie jest bardzo ładny, ale,
Eee. Pokój jest okej, duży, ale szkoda, że ten widok na...
ale nagramy.
Szkoda, że widoku nie ma.
No i nagramy wam, jak to wygląda na dole. No ile tam jest ludzi.
Masakra.
No i widok prezentuje się tak, no częściowo na parking. No mamy częściowy strip view, ale no szału nie robi. Dobra, idziemy zobaczyć łazienkę. No i generalnie tak. Nie wiem, co to ta czarna plama. O, telewizor chyba. Czy nie? Tak. Uh-huh. Hello. Patrzcie. Telewizor.
Uh, trips and you can relax.
Hmm. Taki bajer, nie wiem, czy potrzebny, ale jest. I taki myk automatyczne otwieranie. Chociaż tu chyba coś się popsuło. Kicia, przyznaj się.
Wybrakowane?
Nie, przyznaj się, co zrobiłaś.
Jak to się odsłania? Nie, to się nie odsłania.
Jeszcze wam powiem, że hotel jest tak ogromny, że niestety bez mapki to się nie obejdzie. A tutaj mamy basen. Jutro pójdziemy zobaczyć. I co, ale jesteśmy mega głodne, także nie wiem, czy czasami coś sobie tutaj nie zamówimy.
Nie zamówimy.
Zaraz przejrzymy, jakie mają menu. I chyba zadzwonimy na recepcję, żeby nam przynieśli. No i jeszcze zobaczmy, co w lodóweczce mamy. Uuu, same driny, których nie pijemy. Ale moecik może.
Moet? O, nasz ulubiony szampan.
I woda Fidżi. No to byłyśmy tak spragnione, że wzięłyśmy sobie tą wodę Fidżi z lodówy w Caesarze. I teraz pytanie, ile za nią zapłacimy? Pewnie majątek, najdroższa woda naszego życia pewnie to będzie, no ale cóż, pragnienie silniejsze.
No i wyszłyśmy z windy, lecimy po walizki. I zobaczcie sami, co tutaj się dzieje. Ile jest tutaj ludzi, ile restauracji. A my lecimy po walizki póki co.
Mega głośno, pewnie nas nie słychać.
Także tak się prezentuje jeden z głównych holi, gdzie są same kasyna, maszyny, a my dalej idziemy i szukamy parkingu. To znaczy, sorry, nie szukamy, ale nadal idziemy po nasze walizki.
Póki co nam się nie podoba.
Bardzo busy w hotelu, a my mega głodne, także lecimy po walizki i ruszymy na miasto coś zjeść. Albo zamówimy do pokoju. Słuchajcie, Misia mówiła wcześniej, że chyba zjemy w hotelu albo coś zamówimy, ale chyba jednak nie, bo jest taka kolejka do hotelowej restauracji, jednej z wielu, także idziemy na miasto.
Wiecie, ja wam chciałam powiedzieć, że no, jesteśmy mega zajechane, więc na to nie patrzcie, <laughs> bo jesteśmy po mm, wielu godzinach podróży.
Mega, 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 czekajcie.
Ale chciałyśmy wam powiedzieć, że takie klimaty to jednak nie nasze klimaty, bo jest tutaj strasznie dużo ludzi.
No.
I powiem wam, że za ten pokój zapłacicie około trzystu dolarów, gdzie w hotelu, który miałyśmy wczoraj, płaciłyśmy około stu dolarów.
Mhm. Tak, i było...
I chyba bardziej mi się podobało.
Bardziej nam się podobało i był bardziej, był pra-, praktycznie, wypo-, praktycznie wyposażony hotel, pokój. No cóż.
No generalnie chyba był ładniejszy. Tutaj tak ten hotel generalnie taki stary i generalnie strasznie dużo e, pijanych ludzi znowu i chyba naprawdę, chyba naprawdę e, taki Kac Vegas.
Wszyscy przyjechali tutaj na imprezę, Caesar Hotel, tak. Lecę po walizki.
Już przyniosłyśmy walizki do pokoju, zaraz idziemy coś zjeść, bo stwierdziliśmy, że no nie będziemy jadły tego, co tutaj serwują, bo nic ciekawego nie ma.
Idziemy na miasto poszukać czegoś fajnego.
E, tak, chcieliśmy jeszcze wam powiedzieć, co nam się najbardziej tutaj nie podoba, to właśnie to, że jest tyle ludzi, a po drugie, że można palić w samym hotelu. Generalnie tutaj we wszystkich hotelach w Las Vegas można palić papierosy na lobby, w kasynach, wszędzie i,
Właśnie jest to pewnie z tego względu, że to są kasyna może wszędzie, nie wiem, ale dziwne to jest.
i wszędzie jest po prostu odór papierosów, czego my po prostu nie znosimy. I tak samo tłumów ludzi też nie znosimy, także dla nas to jest takie słabe. No ale yy, tak, no trzeba było.
Doświadczenie. Chciałyśmy odwiedzić Caesar Palace, także jesteśmy.
Trzeba było. No ale tak naprawdę w Hard Rocku też było dużo osób. Nie, może nie aż tyle, ale generalnie całe Las Vegas, no tak naprawdę dzisiaj było też strasznie zakorkowane i
Jeszcze jest sobota, także jest mega busy weekend w Las Vegas.
dokładnie. Także wszyscy y, idą y, w myśl zasady, co się dzieje w Vegas, zostaje w Vegas. Y, a my idziemy coś zjeść. Jeszcze chcieliśmy wam powiedzieć, że kto ma tutaj swój apartament? Marc Anthony.
Były mąż Jennifer Lopez.
Może?
Penthouse, widziałam, że tam winda, oddzielna winda specjalna, pokażemy wam.
Tak. Może zaprosi nas. <laughs> Dobra, mm, lecimy. Ta restauracja jest punktem obowiązkowym naszym i na pewno się tutaj jeszcze wybierzemy. Hell's Kitchen Gordona Ramsaya i to tutaj między innymi był kręcony program Hell's Kitchen. A w Vegas zostajemy kolejnych parę dni, także będzie się działo. No i jeszcze powiemy wam, że jest mega gorąco, bo sprawdzałyśmy przed chwilką, jest godzina która?
Dwudziesta?
dwudziesta i jest czterdzieści stopni.
Ja wiem, dla mnie jest odczu-, odczuwalne czterdzieści pięć, dla mnie jest chyba naprawdę mega gorąco.
No, powiem wam, że się smażymy.
Eee, także taka jest piękna pogoda. Chciałoby się pochodzić, ale mi osobiście by się chciało posiedzieć w chłodnym miejscu.
Tak, w basenie najchętniej, ale basen niestety tylko do siódmej otwarty. A tam właśnie widać nasz hotel. Zobaczcie, Las Vegas nie śpi, całe zakorkowane, a w tle pokaz fontan z Bellagio.
I'm so encaptured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch. How do you do it? You got me losing every breath. What did you give me to make my heart beat out my chest? Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you.